Idź na całość, ukochany teleturniej wszystkich Polaków, w którym mogłeś wygrać albo samochód, albo dozownik do mydła. Cóż za emocje. Cofnijmy się do czasu, kiedy kot jeszcze się nam nie kojarzył tylko z prezesem.
Wraca moda na lata 90. Wracają dżinsy, Pegasus i galopująca inflacja. Powraca też kultowy program Idź na całość z nowym prowadzącym. Przed Państwem on, wybuchowy i gorący, Zygmunt Gejzer.
Dobry wieczór, dobry wieczór, <laughs> dobry wieczór Państwu. Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym teleturnieju Idź na całość. Fantastycznie przebrana publiczność za bogatych warszawiaków, ale nie tylko, nie tylko, bo mamy jeszcze, jest strażak, pięknie wygląda, jest, o, jest jeszcze policjant znakomicie, co my to, o, jest nawet pies, proszę bardzo, znak.
Przepraszam bardzo, bo pan pomylił zwierzę.
Tak. Proszę?
Pan pomylił zwierzę, ja się przebrałem za wilka workowatego. Takie zwierzę z Tasmanii, z rodziny torbaczy, po łacinie Cylocinus celocephalus.
A to się leczy, przepraszam? Dobrze, <laughs> dziękuję bardzo. No w takim razie jest i wilk, prawda?
Wilk workowaty!
<laughs> Tak, workowaty, no. <laughs> To już wiemy, kto nie zagra na naszej scenie. <laughs> No to zaczynamy chętnie, ochotników. Och, widzę las rąk, las rąk. No to może drzewo, zapraszam Marku. Jest też, o, może Adrian, proszę bardzo. I tak, weź obok, Angelika widzę, tak, Angelika, brawa dla niej. <laughs> Zapraszamy. O, znaczy Angelika, no czy to jest Angelika, to się okaże, bo po twarzy nie poznaję. <laughs> Zapraszam, zapraszam, uważaj. Prrr, stój, stara habeto. Tak jest, zadkiem do tyłu, tak, tylko nie kop, <laughs> bo wiadomo, co się może wydarzyć. No dobrze, wspaniale, wspaniale, jesteśmy tutaj razem, bawimy się wesoło. Dobrze, może Marku. Marku, powiedz mi taką rzecz. Za co się przebrałeś?
Za drzewo.
O.
Specjalnie to dla żony zrobiłem.
O, proszę bardzo, takie miała marzenie?
Tak, żeby mi chociaż raz zapłonął konar.
O. <laughs> Znakomicie, brawa dla Marka oczywiście, Mareczku. Tak, tylko tak ci powiem między nami, uważaj, żeby cię nikt nie obsikał, <laughs> bo na sali jest pies. <laughs>
Wilk workowaty, kuźwa!
Cicho będziesz, tak? No, dziękuję bardzo. A teraz Angelika, Angelika, witaj Angeliko. Angeliko, za co ty się przebrałaś?
Połowę konia.
Połowa konia. A gdzie twoja druga połówka?
No był straszny tłok w metrze i mąż został na przystanku.
<laughs> Rozumiem, czyli można powiedzieć, że ty jesteś głową rodziny, tak? A mąż?
W dupie. Na kabatach.
No, czyli jedno i to samo, dobrze. <laughs> Dziękujemy bardzo. A tu jest z nami Adrian. Adrian, Adrianie, za kogo ty się przebrałeś?
Za pierwszego narciarza Rzeczypospolitej.
Zobacz scenę.
Ale o co chodzi?
To jest porządny program, ja tu afer nie potrzebuję. Ja tu żadnych polityki nie potrzebuję. Pójdę siedzieć za obrazem majestatu pierwszego narciarza Rzeczpospolitej. Won, powiedziałem, już!
Ja pierdzielę, co za program, za Małysza się przebrać nie można.
Za Małysza, dobrze, tak. <laughs> No to może ktoś na zastępstwo?
No może wilk workowaty.
O! Wilk, siedź cicho, <laughs> powiedziałem. Ty, Karol, Karol, brawa dla Karola! Brawo dla Karola. Karol, jest i Karol. Karolu, a to ciekawostka, za kogo ty się przebrałeś?
Za ekshibicjonistę z parku.
A Karolu, czy mógłbyś uchylić rąbka? O Jezus!
Ja! Ja!
Spokojnie. Da pan radę? Da pan radę? Dobrze, będę wyrażał się precyzyjniej w takim razie. Czy mógłbyś nam uchylić rąbka tajemnicy? Tajemnicy? Skąd do nas przyjechałeś?
Z Ameryki!
O, z Ameryki. <laughs> Proszę bardzo. Cóż za dobrobyt jest w Polsce, skoro ludzie wracają z Ameryki.
Z Ameryki! Wieś w województwie lubelskim. <laughs> Ale nie chciałbym tam wracać.
<laughs> No rozumiem. Dobrze, dziękuję bardzo. Jeszcze tylko przesuń się, nie wiem, jak się mówi do konia. <laughs> Marku, tylko powiedz nam jedną rzecz. Tak, powiedz nam jedną rzecz. Czym się zajmujesz?
Czym ja się zajmuję?
Tak, czym ty się zajmujesz?
Ja jestem politykiem.
O, polityk, proszę bardzo. A czy możesz zdradzić...
Oczywiście, tylko inna partia musi mi dać wyższe stanowisko.
Nie, chciałem się wyrazić. Czy możesz nam zdradzić, z jakiej partii jesteś?
Tak bezpośrednio nie mogę tego zrobić, ale mogę to zrobić w formie zagadki.
O, czekamy, czekamy.
Uwaga!
Tak.
Co robi kura?
Jaja!
Jaja robi kura, czyli partia rządząca, tak? Bo to jaja. Nie?
Kura robi ko.
Ach, ko jak koalicja obywatelska. Rozumiem, czyli opozycja, tak? No świetnie, Marku, świetnie, czyli twoi koledzy teraz tam w Sejmie przegrywają kolejne głosowanie, a ty się przebrałeś za drzewo. Świetny pomysł, dziękujemy bardzo.
A mogłeś mieć wilka workowatego na scenie, byłoby show.
Siedź cicho, powiedziałem, show by było.
U nas Borys przebiera się za budkę.
No tak to bywa. No dobrze, kochani, w takim razie przystępujemy do naszej gry. Na początek, panowie, pozwolicie, że zaczniemy od Angeliki. Angeliko, ja ci pomogę, bo ty masz problemy. Proszę bardzo, proszę, tutaj, tutaj. Oto, właśnie. To jest twój sejf. I...
Dzięki!
Co? Ale... <laughs> I proszę bardzo, jak łatwo <laughs> u nas wygrywa się nagrody, a ja będę wyrażał się precyzyjniej. Przesuń się, Marek, dobrze. W takim razie może ty, Marku, <laughs> w takim razie sejf. Sejf, żółty sejf, zawartość żółtego sejfu <laughs> może być twoja, ale co powiesz na bramkę numer 3?
A co ja z taką bramką sobie zrobię?
Weźmiesz i pójdziesz na autostradę, będziesz bilety zbierał. No, przecież nie bramkę ci dam, tylko to, co jest w środku. <laughs>
Ja nie wiem, to...
No, co?
Całość! Idź na całość!
Pomagajcie, Pomagajcie, pomagajcie!
Dobra.
Sejf czy bramka? Sejf czy bramka?
Wybieram bramkę numer 3.
Jesteś pewien. Bramka numer 3.
Tak.
A zatem, szanowni państwo, uwaga, uwaga! Poproszę o otwarcie bramki numer 3. Haha. Jezus.
Przepraszam, ja wygrałem pana czy panią, bo dla mnie to jednak różnica jest.
Spokojnie, no co wy tu robicie, no?
Przepraszam, my tylko szukaliśmy odludnego miejsca.
Odludne miejsce. <laughs> Tak. Przepraszam państwa najmocniej, no wszędzie to pieprzone Ordo Iuris. <laughs> Także, ale oczywiście nagrodą jest telefon.
Wow!
Telefon ufundowany przez CBA z wgranym Pegasusem.
O, super! W mojej partii jeszcze tylko ja takiego nie mam.
Gratuluję.
<laughs>
A, świetnie, no tak, dobrze, ale Marku, telefon jest już twój, ale może chciałbyś zamienić telefon na bramkę numer 2. Co wybierasz? Telefon czy bramka? Telefon czy bramka?
No nie wiem, no co to...
Państwo pomagają!
Idź na całość!
Telefon?
Idź na całość!
No. No co, telefon czy bramka?
Idź na całość!
No dobra, to wybieram bramkę!
Idź na całość!
Wybieram bramkę!
Wybierasz bramkę, a zatem zabieram telefon. Jest, już straciłeś telefon, wygrałeś bramkę numer 2. Poproszę o otwarcie bramki numer 2. Jest i on! <laughs> Spokojnie. Jest Zygmunt Chajzer, proszę państwa! Legenda, żywa legenda. Zygmunt Chajzer. Marku, co za radość, wygrałeś spotkanie z Zygmuntem Chajzerem.
Super!
Super, super, pan Zygmunt przyjdzie jutro do ciebie o 6 rano i od 6 rano będzie ci opowiadał, że twoje pranie może być jeszcze bielsze. <laughs>
No przecież... O, moje pranie już jest białe.
Co on wie, tak ci się tylko wydaje, ale pamiętaj, że pan Zygmunt jest jak pan prezes. Dlaczego?
Nikt mnie nie przekona, że białe jest białe.
Tak jest! Dziękujemy. Zygmuncie, dziękujemy bardzo. Żywa legenda. Ach. Jesteśmy. No dobrze, zostałeś nam ty, Karolu. No cóż, taki konkurs. Dobrze. Karolu, twój jest już czerwony sejf, a zwłaszcza zawartość czerwonego sejfu. Ale co byś powiedział, gdybym dał ci 500 złotych?
O! 500?
Tak.
Zagłosowałbym na pana w wyborach. Nie patrząc na to, że zniszczy pan praworządność, zlikwiduje sądy, rozwali policję, prokuraturę, finanse publiczne, a kobiety pozbawię wszystkich praw, a naszą ojczyznę przeniesie do średniowiecza.
No to 500 złotych czy safe?
Jejku, nie wiem, takie emocje.
No, safe czy...
Safe! Czy 500?
No, państwo?
Nie wiem.
Idź na całość!
Safe? Idź na całość, tak?
Idź na
Safe?
Nie.
całość! Idź na całość!
Marku.
No
<laughs>
Idź na
dobra, safe! Safe!
Safe?
Safe, safe, safe!
Uwaga, dobrze, safe, uwaga, uwaga, zatem. Ja już tam zerkam. Karolu, powiem ci jedno, że w tym sejfie jest coś bardzo małego, ale bardzo drogiego i się błyszczy.
O Jezu! To sztabka złota!
Lepiej! Kostka masła! <laughs> Proszę bardzo, kostka masła.
O! Mamuniu, ja nie pamiętam, jak to smakuje.
Tak. No, tak jak margaryna, tylko lepiej. <laughs> To masło już masz, ale Karolu, mogę dać ci coś lepszego.
O.
Może bramka numer 2.
Kurczę!
No.
Naprawdę takie emocje, nie mogę się zdecydować!
Państwo, masło czy bramka?
Idź na całość!
A!
Idź na
Nie!
No.
Już kiedyś poszedłem na całość.
No, no i?
No i mam dziecko nieślubne.
A, świetnie. No dobrze, to decyduj, Karolu.
To na całość!
Ta całość bramka?
Bramka numer 2!
Dobrze, w takim razie, panie i panowie, poproszę o otwarcie bramki numer 2, a tam... Kanister pełen benzyny! Proszę bardzo! Gratuluję! And we... Tak, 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 Karolu, fantastycznie, fantastycznie. Karolu, powiedz nam, jak się teraz czujesz?
<laughs> Jestem bogaty!
<laughs> Tak, znaczy nie, w zasadzie nie, bo dzięki Polskiemu Ładowi zapłacisz podwójny podatek od tego, co tutaj jest warte, do tego jeszcze odsetki, także w domu już prawdopodobnie czeka na ciebie komornik. I bardzo dobrze się ubrałeś, bo z naszego programu wyjdziesz goły! <laughs>
A pies trącał takie prezenty! Wilk workowaty, kuźwa!
Dobranoc Państwu!